Siemanko, cześć kochani widzowie. Dzisiaj gramy w Car Mechanic Simulator dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy dzisiaj, co będziemy robić. W sumie każdy film ja nagrywam teraz na bieżąco. Także jak macie jakieś pytania bądź jakieś sugestie odnośnie co byście woleli, czy Car Mechanic Simulator, czy e, tak jak wcześniej wrzucałem e, Kontrakt Ville, to no to dawajcie znać po prostu, nie? Co my weźmiemy sobie? Co tu jest? Jakieś B M W? Nie, ale weźmiemy sobie to. Japońca jakiegoś chyba. No, dawajcie znać, czy chcecie więcej Car Mechanic Simulator, czy innych gier, które już rzuciłem, a może jakąś grę z widzem. No nie wiem, no, musicie dać znać w komentarzach po prostu, kochani. Bo wiem, że e, więcej jakby aktywności pod filmami, bądź e, wyświetlenie jest właśnie pod Car Mechanic Simulator, dlatego robię to dla was i wrzucam dzisiaj, bo jest dzisiaj ósmego sierpnia, także dzisiaj <clears throat> macie odcinek z dzisiaj, także lecimy. Pobawimy się w to, by połapać te punkty. Dla niektórych może być to męczące, dla niektórych nie. Dla niektórych satysfakcjonujące. No i no dawajcie znakę, czy chcecie właśnie też z właśnie takimi przeglądami, że tak powiem. Bo no fajnie by było, jakbyście dawali mi znać, nie? W komentarzach. Bo też my wiemy mniej więcej, co chcecie, lecz chciałbym, żeby z waszej strony też wyszła, mm, wyszła taka inicjatywa, byście odezwali się. Możecie też śmiało pisać, tak jak e, jedna osoba do mnie też napisała właśnie, zapytała się mnie o coś. Nie mogę zdradzić co, e, ale napisała, odpisałem jej. Jeśli będzie oglądać ten filmik, to pozdrawiam tą osobę serdecznie. Dobra, kończmy biadolić i zaczynamy. Przejrzyj podwozie i wymień uszkodzone części. Ramy wahacza tylnego typ B.
Okej, ramię wahacza. Zaczynamy. Aha, tylnego, ale którego tylnego? Górny. Typ B, tak? Tak. Ale to nie jest ten. Także musimy iść do tej strony. No. I mamy cyk. Ojej. Jak my tu... O, dobra, mamy. Ciężko, ciężko się odkręca takie elementy. Hmm. Coś jeszcze tutaj? Czy nic? Miejmy nadzieję, że z tej strony chyba już to wszystko będzie. Chociaż nie. Łącznik stabilizatora. Ramię wahacza. Coś tutaj jest nie tak chyba. Nie, dobra. Tu jest łącznik stabilizatora. sześćdziesiąt cztery, okej, do... Okej. Okay. Czy ja dobrze widziałem to? Nie. Most jest w porządku tutaj. Amortyzatory do wymiany są. Nie. Ale w życiu. pięćdziesiąt pięć procent, panie. A, dobra. Okej, faktycznie. <clears throat> Przepraszam, mój błąd. A ten amortyzator jest ok? Jest ok. Dobra. No to co? Lecimy do zamówienia sprężyna tylna. Tylna, ok. Mm, I co tam było jeszcze? Kurczę, zapomniałem teraz. Oj. To możemy od razu sprzedać i ramię wahacza tylnego. Ok, ramię wahacza. O Jezu, ramię wahacza.
Hmm. Ramię wahacza tylnego typ B. Tak, chyba tak. No. Także dobra, lecimy tu najpierw. Rzucimy tą sprężynę, bo innej już nie mamy. To jest ok, chyba to było. No. Dobra. I teraz lecimy dalej. Tu, cyk. I my mieliśmy teraz zamontować, ojej, z drugiej strony ramię wahacza tylnego. Cyk, cyk, cyk. Ok. Lecimy. Ojej, ale to jest ciężki dostęp, żeby tą kamerą ująć to wszystko, to... Dobra, to mamy. <clears throat> Ciężko sterować autem. Dobra, drążki kierownicze. No to... Oho. No, drążki kierownicze są na pewno do wymiany. Ja tego bardzo nie lubię robić. No ale cóż, trzeba. Eee... Oj. No. Drążek kierowniczy wyrzucić. I teraz z drugiej strony to samo musimy zrobić. O, tu chociaż nie są zardzewiałe te śruby. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tu mamy końcówkę drążka kierowniczego, odkręcamy od dołu. I tu mamy cały drążek kierowniczy. Cyk. Dobra, dwa razy drążek kierowniczy musimy wziąć. Drążek kierowniczy. Dobra, dwa razy. Dziękuję. Lecimy, montujemy. Cyk. O. Cyk. Ok. Cyk. Drążek kierowniczy. Pyk. I cyk. Łączymy z końcówką drążka kierowniczego do całego zestawu koła. Dobra, zobaczymy, czy... A, jeszcze nie mamy tych punktów. Wszystkich nabitych, niestety.
Przy następnym aucie może damy radę sobie już nabić te wszystkie, chociaż wątpię. A jak nie, to w następnym odcinku, kochani. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika, jak chcecie dalej mieć mm, wszystkie filmy z Car Mechanic Simulator. I już patrzymy, ojej, patrzymy już na stan auta. Okej, inne zadania. Dolej oleju, dolej płynu do spły-, dobrze? Do spryskiwaczy, spryskiwaczy, spryskiwaczy. Okej, gdzie jest do spryskiwaczy? Halo. Okej, tu jest. Dolejmy. Zobaczymy. Okej. Lejże, lej, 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 lej. Dobra, to wystarczy. I co mieliśmy jeszcze? E, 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 do wspomagania. Where is do wspomagania? Here. Okej. Dolać tylko. Powinniśmy zawsze, kochani, nie robimy, że dolewamy. Nigdy w życiu tak nie róbcie. Zawsze trzeba odsysać i wtedy yy, wrzucić nowy. Dobra, dziękuję panu. Zarobiliśmy trzysta coś. trzysta dziewięćdziesiąt, ok. Sprawdźmy, co my tu mamy. Posprzedajemy cyk, cyk, cyk. Resztę zostawimy. Bierzemy jeszcze jeden samochód. Klocki hamulcowe, sprężyny. O, tu coś jest fajne. A, to, o, dwadzieścia pięć bonusu dostaniemy. Bierzemy go. No. Trzeba. Dobra. Kolejne badanie, żeby e, złapać punkty. Jak chcecie, możecie pominąć. O ile nie będzie to wycięte. Silnik ma siedemnaście elementów. Już mi się to podoba. Dobra, teraz układ wydechowy, który idzie pod samochodem. To jest wał napędowy, ok. Cyk. Dobra, lecimy z zawieszeniem pod, kurczę, pod, pod silnikiem. Ok, drugie zawieszenie po drugiej stronie, czyli opony, koła, hamulce.
I wszystko inne. Ok, jeszcze jeden, dobra. Tu też jeszcze, o, tu są tylko trzy elementy niby. Ok, zawieszenie tu ma jedenaście elementów, dlatego. No tak. Cóż, kochani, pamiętajmy o tym, że każdy samochód jest inaczej skonstruowany niż ten, co naprawialiśmy. No dobra, wrzucamy go na podnośnik, bo mamy tylko jeden podnośnik. Sprawdźmy, co on ma tutaj. Hamulce są kiepskie. Hamulce są kiepskie. Dobra, ale nawet nie jest napisane. Kurde, nigdzie nie jest napisane, które hamulce. Czy przednie, czy tylne. Cicheja. Jedziemy. Aha. Dobra. Zacisk jest do wymiany. Ewidentnie z przodu jest zacisk do wymiany. Ok. Eee, a hamulce chyba są ok. Nie robimy... Aha, zacisk musimy kupić jeszcze. Dobra, tu będzie zacisk, ok. Zapamiętajmy sobie to po prostu. Chociaż z, z moją pamięcią w tej grze to jest ciężko. Ale dam radę. Prawy przód był zacisk, lewy przód jest też zacisk. Ok. Cyk, cyk. Ok. Hamulce są tu w porządku. Czyli dwa razy zacisk i dwa razy hamulce, czyli z tyłu hamulce. Zobaczymy, czy, czy podołamy temu wyzwaniu, chociażby mam nadzieję, że tam nie są bębnowe, ale chyba... A nie, to nie są bębnowe. Uuu. Poprzerabiane chyba coś tu jest. Chyba że one tak miały, nie wiem, dajcie mi znać. Ale się zdenerwowałem teraz, bo one mają sto procent. Ja zakładam stuprocentowe. I dałem osiemdziesiąt pięć procent tej... Aj, brak mi dzisiaj słów, naprawdę, nie? <laughs> Dobra, sprawdźmy jeszcze tył. Co my tu mamy? Czy to, czy tu też nam będzie brakować czegoś? Czy nie?
Uj. Uj. Halo, ale to nie było. A jest tarcza i dwa zaciski. Mm, tak właśnie ja sprawdzam, kochani, widzicie? No. Tarcza hamulcowa i dwa zaciski. Tarcza hamulcowa. Jedna. Zacisk. O, tłoczek zacisku dwa... Nie, raz zamówimy i dwa razy to. Chociaż ewentualnie weźmiemy... Oj, wzięliśmy trzy, ale dobra. <clears throat> Musimy trochę pojanuszyć, tak? Żeby, żeby troszkę zarobić tutaj. A nie, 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 nie. Dobra. Trudno. Zrobiliśmy jak zrobiliśmy teraz właśnie w tym momencie. Jak zwykle niezbyt mi się udało to januszowanie. Ale muszę bardziej zwracać na to uwagę i teraz zrobimy to. W tym momencie, kochani, zrobimy to w tym momencie. Eee, tego weźmiemy. Ok. I ten damy. Działać, działać. Będzie działać. Działać, działa, także ok. A siana zarobimy. Co nam po tym? Mamy nowe części. <laughs> Dobra. Lecimy do tarczy. Wrzucimy tarczę, tu wrzucimy klocki hamulcowe zużyte siedemdziesiątki, żeby przyjechał z powrotem. Klocki, a, zacisk hamulcowy. No trudno. Tu muszę dać, no. Też mogłem ten zacisk, jeden tłoczek dać siedemdziesiątkę jakąś albo sześćdziesiąt dziewięć, nie wiem, zobaczymy. Ale trudno już. Nie, nie pykło mi teraz w tym, w tym momencie. Ale kochani, pamiętajcie, bo ja robię to hobbystycznie. Możecie zostawić lajka, nie musicie. Ale będzie mi miło, jak zostawicie lajka. Będę wiedział chociaż, że oglądacie i będzie mi bardzo miło, niezmiernie miło w sumie. I jakbyście zostawili komentarz jakiś, to będzie też super. Łapkujcie, lajkujcie, komentujcie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, kochani. Dziękuję za oglądanie. Miłego. Cześć.